I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Dzisiaj Furia Paryż 2023. Dokładnie tak, porozmawiamy sobie o Furii z Paryża. Poruszę również temat Furii na Kopenhadze. No i zaraz sobie do wszystkiego przejdziemy i do omawiania oczywiście. Zapraszam Was serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35% bonusu. Także naprawdę sporo. Polecam sobie zerknąć, zajrzeć, bo myślę, że warto z tego bonusu skorzystać. No i masa opcji, masa skinów do wymiany, dodatkowo ciekawe crafty czasami, także polecam sobie zerknąć, wbić, obadać. Link znajdziecie w opisie. A my przechodzimy sobie do Copenhagen 2024, CS2, Liquipedia, a jak? No, zaraz sobie jeszcze omówię oczywiście tego Paryża. No ale tutaj Furia eSports, człowieku. Człowieku. Furia eSports. Proszę bardzo. Elegancko. Prize poolik jest. No i co? No i co ja mogę powiedzieć? Furia elegancko sobie tutaj radzi. Zakwalifikowana. Pięknie. No tutaj jakby nie spodziewałem się innego wyniku, nie oszukujmy się. No i co? Zaraz sobie przejdziemy jeszcze do tego, troszeczkę chaotycznie dzisiaj, ale ja dopiero wróciłem do domu dosłownie przed chwilą, także sorki, że jest taki chaos, ale mimo wszystko mam nadzieję, że będzie się tego dało słuchać. W każdym razie, Furia z Paryża 2023. Naklejka sama w sobie ma bardzo duży potencjał. Jest inna niż naklejka ze Sztokholmu i z Antwerpu, co daje dosyć dużą przewagę, dlatego że tutaj hologram, w sumie holograf, jest w totalnie odmiennej kolorystyce niżeli te ze Sztokholmu czy z Antwerpu. Także to jest bardzo duży plus tej naklejki, która po części gdzieś tam ją wyróżnia. Nie mówię, że wyróżnia ją kolosalnie na tle tych innych eventów, no bo koncept samej naklejki jest praktycznie identyczny, ale jeżeli chodzi o kolorystykę, no to tutaj dużo się zmienia. No i tak jak widzicie, tak wygląda wykres cenowy na ostatni miesiąc. No i teraz generalnie trochę rzeczy sobie pospadało, jest to całkiem logiczne i zrozumiałe. No i tutaj wydarzeniem takim decydującym o tym, czy będzie to dobra inwestycja, czy nie, będzie właśnie wydanie naklejek z Kopenhagi. No ale wiadomo, warto sobie skupić parę tych furii po jakichś niższych cenach. Z tego co widzę, myślę, że nawet za 26 będziemy w stanie dorwać te furie w dołku, o ile już go nie przespaliśmy, aczkolwiek wydaje mi się, że 27-26 jest jeszcze ceną realną, chociaż tutaj zapory są całkiem spore, jak spojrzymy sobie na schodki, ale wydaje mi się, że mimo wszystko to jest kwestia czasu. W każdym razie warto sobie mieć taką furię, bo jeżeli Kopenhaga okaże się czymś złym, na co jest oczywiście mniejszy procent szans, no to Furia automatycznie wystrzeli. Jeżeli jednak Kopenhaga okaże się super, w ogóle naklejki Essa super, wszystko, no to wtedy wiadomo, że automatycznie Paryż może spaść. No, są to kwestie, które poruszamy co kolejny event, ale ja też je powtarzam cały czas na odcinkach, bo wiem, że są nowi widzowie i też muszą po prostu sobie z tego zdawać sprawę. Także tak to się prezentuje, wyczekujcie, aż Furia troszkę jeszcze spadnie, bo uważam, że to nie jest jeszcze dobra cena, żeby ją kupić. Ja przynajmniej jeszcze bym jej nie kupował za taką cenę. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!